Przyszła pierwsza książka dla Leosia po angielsku. Będę już czas, żeby wdrożyć moje postanowienie. Ja do syna będę mówić po angielsku, ale będzie mówił po polsku. On już jest coraz bardziej taki kumaty. W sensie jak mówię Leoś, to on już odwraca główkę. W ogóle podnosi główkę, podnosi się fajnie. Naprawdę chłopczyk jest mega silny, mega szybko się rozwija. No i tak, jeżeli ktoś mi powie, że jeszcze dziecko nie rozumie, więc to nie ma znaczenia w jakim języku, to powiem Wam tak. Na oddziale neonatologii panie położne prosiły wszystkie mamy, aby śpiewały, mówiły, czytały do inkubatorów. I nawet co wtorek przychodziła pani na muzykoterapię, żeby śpiewać dzieciom i też się pytała, w jakim języku chce, żeby śpiewać, bo to ma znaczenie. Więc tak, ja już zaczynam do Leośka, muszę się pilnować, po angielsku mówić. I co? Chcemy, żeby Leosiek od małego był dwujęzyczny. W końcu dwa paszporty, dwa obywatelstwa. I nie jestem również w stanie zliczyć, ile dziennie dostaję wiadomości o ten stanik. Staniki, bo mam je w różnych kolorach. Białe to mam nawet dwa. I codziennie je zmieniam i piorę. No powiem Wam tak. Dostałam na testy. Ja jestem zakochana. It's Dropless, tak się firma nazywa. Pierwszy stanik, który jest, yy, można powiedzieć, nieprzemakalny. O, nie chcę mówić wodoodporny, jest nieprzemakalny. Faktycznie nie mam wkładki tutaj. Jest tak wygodny, że już wszystkie inne staniki odłożyłam. Naprawdę. Tylko w tym chodzę. Tutaj widzicie, jest yy, na zakładkę, więc po prostu karmicie tak. Mega wygodny, mega miły. Nic mnie nie przemaka. Nic, nic, zero. Naprawdę. Kocham. Pisałam do dziewczyn. Genialne. Genialne. Serdecznie Wam polecam. Naprawdę. To ja w ogóle zaraz zamówię karton. Chcę mieć wszystkie, wszystkie kolory po kilkanaście yy, po prostu sztuk.
Dzień dobry, kochani. Czy wyglądam, jakby mnie coś potrąciło? Być może, ale to nieistotne. Dostałam bardzo dużo wiadomości, że kod nie działa. Faktycznie weszłam, sprawdziłam, kod faktycznie nie działał, ale już jest naprawiony, więc jakbyście chcieli oksy, jest włączony. Kod Sandra dwadzieścia, dwadzieścia procent na wszystkie okulary, na te przeciwsłoneczne, markowe, również na zakładkę wyprzedaż, więc przepraszamy najmocniej. Znaczy nie moja wina, ale przepraszam najmocniej za zamieszanie. Możecie już korzystać.